Siemaneczko, z tej strony MichKub dziesięć. Dziś sobie zagramy w Brawl Stars. Dajcie znać, jak po tej nowej nucie, którą nagrałem, czy wam się podoba, czy nie. Chwilowo szaleństwo będzie się skupiało na nie. Nie tylko na tym. Ja spróbuję na tym filmie Surge'a wbić na dziesiątą. I porozmawiamy na temat nowego filmu. Czy ktoś pomoże mi wbić trzydziestą, trzydziestą piątą range? Jeśli chcesz, to czuję sobie to pisało. Sorry. I ja wam powiem, czy opłaca się mieć Surge'a. Pyk, pyk. Zamiast Kenjiego. Według mnie Kenji jest lepszy, ale ja wolałbym Surge'a. Sam widać, że go wybrałem. No Kenji też jest dobry, ale według mnie Surge lepszy. Ja mogę wierzyć, że kurde ta Bibi nie dokończyła już. Głowa Tika dobija Bibi i raz za gry trzy kile, jeden no spadnięcie w dół, dobra. Epicki. Kurde, szkoda, że nie mogę go ulepszyć. Mam więcej monet i z tego pięć tysięcy! I powiedzieć, że dobrze, że kupiłem tylko wilkołaka Leona za mojego Z karnetu. Dobra, lecę dalej. Ja myślę, że po tej albo po następnej będzie dziesiąta rancz. Później wbijemy dwudziestą, dwudziestą piątą, trzydziestą i trzydziestą piątą, w sumie to pięćdziesiątą jakoś ta będzie. W nowej aktualizacji pewnie jak już będę miał dwudziestą, to będę miał dwudziestą piątą w grze. A masz tu, a masz. Kurde. Masz Bonnie. Nie. Masz. I czemu mi w ogóle tego <laughs> zawsze przypominał Surge jakby Penny, ale jakby jako legendarny zadymiarz i z innym ultem. I ult jak Czosek skakał. I ult jak Edgar, ale bardzo niski. Kurde, gierka przegrana. Ciekawe przez kogo.
I zostawcie suba i łapkę oczywiście. Jeśli chcecie zobaczyć dalej da, odcinki, które będą, nowe odcinki, które będą się pojawiały z Brawl Stars i z innych gierek, na przykład z Roblox i ze Stumble Guys. Pam, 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 pam. Pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Musimy wygrać tą rundkę. Rundkę. Nie grę, ale grę też musimy wygrać, abyśmy dobili dziesiątą rangę. O, o. Brawl Talk. A Brawlgotka jest fajna według mnie. I to... Pff, znaczy nie Brawlgotka, tylko Brawloween. Najbardziej mi się podoba yy, z tych wszystkich to te megaboxy. Reszta to może być, ale nie aż tak jak te megaboxy. Ja pierdzielę! Ale bardzo umiem grać Surge'em, tylko dziś troszkę mi nie wyszło. Chyba chcę jedną gierkę zagrać. My kurczę. O Boże! To nie zagramy czterech, tylko jedną. Może zagramy ładunek? Uuuu. Widzicie, ktoś trzymaj. O, teraz gdy trzymają mi to ja. Troszkę mapę widzę, że zmienili.
Nie no, ja wiem, że oni mnie zabiją. No nie zabijajcie mnie, no czemu nie zabiliście mnie?
Następna noc, tam takiego Robloxa puściłem. Ja pierdzielę, lecimy porówno, jakby remis będzie, myślę. Ktoś zasila to nas. Skoro, że bez teraz, bez skina, bez Surge'a, wziąłem sobie tego. Oh, yeah, oh, yeah, did midas i fidas, it's just me, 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 mu. Umiem grać Surge'em, bardzo fajny jest Surge.
I jeszcze w ogóle ten search na tą grę, którą teraz gram, to jest jak gorąca strefa w wersji lepszej. Kurde, trzy procent mogłem tam zostać. Mówiłem, że tam bym. Dobra, ale ta gierka wygrana. Przechodzimy na dziesiątą rań. Dobra. I no... Koniec filmu.